Naucz się tego. Jasne, Erosie Ramasotti. Ramasotti. To Włoch. Mama, nie może mnie tu zobaczyć. Twój ojciec. Pocałuj mnie, zwariowałaś? Musisz udawać, żeby nie zauważyli, że to oszustwo, chyba wystarczy. Nie. Quiere tener una noche de placer Se ahoga en el deseo y yo lo siento Es su forma de ser, pero algo no anda bien Terminaré por darme todo lo que yo tengo Perdón, pero Perdón, Akurat, zrobiłaś to celowo I tak byś się dowiedziała O czym? Że chodzę z Diego Nie musisz zostawać w szkole Bo nie jestem już sama Zauważyłam, że jesteście nierozłączni Dzieci nam wyrosły Jesteś zła? Nie, chociaż niewiele rozumiem Mówiłaś, że się nie znosicie Widzę, że naprawdę nic nie zrozumiałaś Rzeczywiście, nienawidziłam Diego Bo nie zwracał na mnie uwagi Bez przerwy się kłóciliśmy Oczywiście, kochanie Na szczęście pojęliśmy, że jesteśmy dla siebie stworzeni Liczę, że dzięki temu dojrzejesz, synu. Na pewno, Teściu. Przepraszam, panie Bustamante. Ja do ciebie, Roberta. Proszę. Jak mogłaś porysować mi samochód? Me dices, lo siento con una lágrima de ramas. Me abrazas de hielo. Nie, no, no, no. tylko nie Diego. No, no, no. Francuzi? Nie. Argentyńczycy? Nie. Diego? O nie, Włoch. Powiem prawdę. Słucham. Cisza. Od wczoraj Diego i ja chodzimy ze sobą. Diego Nieźle. Cisza. Urocza historyjka. Ciekawe, co na ten temat ma do powiedzenia Diego Bustamante. Słuchamy. Ja. Proszę mówić. Cisza. Jesteśmy z Robertą Parą. Piękna miłość. Ale z tego nie da się żyć. Spokój. Zadamy naszej zakochanej parze pracę na temat ekonomii światowej. Nieważne. Mieliśmy nic nie mówić. Musiałam to jakoś zatuszować. To prawda? Prawdę mówiąc. Masz wątpliwości? Nie, ale jestem zdziwiona. Czas w to uwierzyć. Zniszczyłaś mi życie. Jestem z chłopakiem. Co? Teściowa do ciebie. Mam tylko jedną prośbę. Nie zostawiaj jej samej nawet na chwilę. Dobrze. Na jaką zabawę? Podsłuchujesz? Możesz mi powiedzieć, jestem twoim chłopakiem. Przestań.